Siemanko. Witam w kolejnym vlogu. Dawno nie było nic na kanale. Także dzisiaj coś tam wam nagram. Opowiem co i jak, co się dzieje. Jak wygląda sytuacja u nas na gospodarstwie. Obecnie, tak jak widzicie, otwieram sobie stodołę, wyjeżdżamy ciągnikiem. Takie małe prace porządkowe. Trzeba schować deszczownię. Trochę przyczepy poustawiać, trochę coś tam pomyć. Także <clears throat> widzimy się w ciągniku, wsiadam, odpalam i jedziemy. A, i tak może od razu na początku wam pokażę. Nie wiem, czy widać. Taki tu nowy nabytek. Sprzedaliśmy Mana. Jak ktoś obserwował, to widział, że mieliśmy taki duży samochód ciężarowy. To go sprzedaliśmy, bo już, że tak powiem, zrezygnowaliśmy ze sprzedaży. Taki idziemy, sami zawozimy. I taki mały samochodzik dostawczy na gospodarstwo. No, także odpalamy. O, i jak zwykle na wizji nie chcę odpalić. Nie, nie podgrzałem świec. Muszą podgrzać świece. O, zagadał. Bardzo ciężko pali. Jak tak właśnie już się robi tam te pięć sześć stopni, to już żeby on odpalił, to ciężko. Yy, dobra, ja przymocowuję kamerę gdzieś i zaraz się widzimy ponownie. Witam ponownie. Jak widzicie, nigdzie się dalej nie ruszyliśmy. Jedziemy. Startuję. O, musimy schować, nie wiem, czy tu widzicie, przestawić musimy tą troczynę do tunelu musimy wstawić, a tu będziemy wstawiać e, deszczownię. Ale najpierw musimy sobie poodstawiać przyczepy od tunelu. A nie mamy zaczepów. A gdzie jest zaczep? Tam jest zaczep.
No i tak, zaczynając od tego, jak jestem już tu w same, to same miał mały remont. Puściło uszczelnienie pod głowicą i pod radiatorami, co chodzą w nich cylindry, bo to jest tam chłodzone powietrzem, jest blok, taki radiator od powietrza i na tym jest dopiero głowica. No i tam uszczelnienia wszędzie popuszczały, zaczął dmuchać na lewo i na prawo e, olejem i to było robione. Plus jeszcze miał regenerowaną turbinę przy okazji, bo gdzieś tam już wiedzieliśmy, że ma luzy na turbinie, ale to dodatkowo jeszcze było to też zrobione. E, I ten. I co? No i taki mały tam remoncik, że tak powiem. Yy, no mocno może tam nie ciekło, ale tak no trochę tam wyciekało, tak na tydzień. Jak non stop chodził, to tak te liter oleju prawie wyleciał. No i postanowiliśmy zrobić mu remont. Tam koszt niecałe chyba trzy tysiące. Turbina tysiąc dwieście plus części e, do silnika i plus e, robota. Dobra, idę podczepić. Sprzedane. Takie cudo. Kto się orientuje trochę w takich starych maszynach, to wie, co to jest. Już wam pokazuję. Motyl. Sprzedane, niepotrzebne. Stoi już ze trzy lata. W ogóle nieużytkowane. Nie robimy już kapusty i kalafiora. To po co ma stać? I generować jakieś tam koszty. Wiadomo, że jak stoi, to marnieje, nieużytkowane. Także o, sprzedajemy. Yy, I co? I będzie nowy nabytek. W zamian za co? Jest... A, zobaczycie. Niespodzianka. Yy, także to sprzedajemy. Sprzedaliśmy już taką też yy, ogłowiarkę do selera. Taką palcówkę. I za te dwa sprzęty będzie jeden nowy nabytek. O, tak to wygląda. Także zaraz przyjeżdża kurier, zabiera i jedzie. Daleko, bo daleko, bo aż pod chyba Wrocław. Także kawał drogi. Yy, dobra, do usłyszenia.
Yo, yo. Wozimy sobie palety. Jedziemy już z drugą. I zaraz będziemy chować yy, deszczownię. Kombajna dzisiaj nie myję, nie chce mi się. Zimno jest na dworzu dzisiaj niesamowicie. Minus jest taki w tych dużych ciągnikach, że kurczę, nie widać wideł, tak jak z przodu to tu nic nie widać. Ta maska jest taka też szeroka i tam nic nie widać. Nie ma jeszcze takiego tego, e, takiego pręta, co niektóre mają taki ten drut, e, co pokazuje, jak jest poziom wideł. Tego nie ma i jest to dosyć e, upierdliwe. Nówka sztuka. Kolejny nowy nabytek. Kabina do trzydziestki. Dystrybutor pan Goal. Nie wiem, czy on tak się nazywa, czy firma się nazywa. Zakupiliśmy kabinę do trzydziestki. Jednak chodzi cały czas przy opryskiwaczu, przy ogławiarce do selera. Wiadomo, już temperatury są jakie są, wieje, więc yy, zakupiona kabina. Koszt chyba coś koło cztery, coś, coś cztery i pół tysiąca jakoś tak. Drzwi, ten, tak jak widać wyposażenie, o, drzwi takie otwierane do przodu z jednej, z drugiej strony. Lusterka były w zestawie. Z tyłu szyba otwierana. A i jeszcze nowy tłumik. Tłumnik od Ferdka, wyższy taki trochę, żeby sięgało ponad kabinę.
O. Wycieraczka z przodu jest. Uchylny szyberdach. O. Szyberdach tu uchylny, tak, cyk. Fajnie wybity do góry ten, pianką wybite, trochę wygłusza. I tak nie jest tak zimno może. Tu z tyłu szyba uchylna. Cyk. Tylko trochę jest niedobrze, bo to ta rączka powinna być z tej strony, żeby tu se łapać i otwierać, a tak to jest niewygodnie, tu się to otwierało. Ale tak fajnie, bo na zatrzask, cyk, zamknięte. Tu blachy, wszystko było w zestawie. Tutaj też, tu była podłoga w zestawie. Tylko musieliśmy ją trochę przerabiać, bo mamy rozstawiony ciapka na półtora metra, nie na metr dwadzieścia pięć. I tu musieliśmy wycinać profil w słupkach i tu tak samo. Bo ten, bo jest po prostu szerzej są drążki i tam trzeba było wycinać trochę kabinę, a tak to tam pasowała bez problemu. Z tyłu na dwie śruby, z przodu na e, dwóch takich uchwytach, w zestawie były uchwyty. Jedno, drugie lusterko było w zestawie. I tak to, i tak to wygląda, jeśli chodzi o kabinę. A byłaby oczywiście bez halogenów. My dołożyliśmy halogeny. O, z tyłu są dwa takie okrągłe, z przodu takie prostokątne. Takie kiedyś tam gdzieś leżały. O, i takie halogeny są założone. No i światła ma kupione nowe, bo to bez świateł też była kabina. Tu ma światła kupione, a tu z tyłu na błotnikach jest to samo co było. No a tak jak mówię, ona jest rozstawiona na półtora metra i ten, i tu ma szerzej drążki. O, tutaj drążki są szerzej i wtedy tutaj trzeba było właśnie wycinać trochę profila. Takie gumy tam podopasowywane, trochę podocinane, żeby tak mocno nie było takich dziur. I tak to wygląda. I teraz trzydziestka jedzie na ten zimowy. Wszystko pochowane, to wam zaraz tam pokażę. O, tu jeszcze taka instalacja zrobiona cała do halogenów, tu wyłączniki. Trochę po, po ten, pomodernizowane. Jedyne co to taki trochę większy huk jest. Bo tak w tej kabinie trochę huczy. Ale są słuchawki, jak w robocie to się założy i jest git.
O, i trzydziestka schowana na sen zimowy. Prawdopodobnie do zobaczenia kiedy? Nie wiem. Marzec? Kwiecień? Jakoś pewnie na pierwsze opryski na zielsko, na ten. Na, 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 na co? Na rzep, pszenżyto. Na pszenżyto, ewentualnie rzepak. Papa, trzydziestka. Siemanko, kolejnego dnia. Wczoraj nie dokończyłem vloga, bo już zająłem się w sumie wieczorem czym innym i wyleciało mi to z głowy. <clears throat> Także widzimy się, słyszymy się kolejnego dnia. Tak jak widzicie, mamy już też yy, wieczór. Dzisiaj niedziela. I tak jak widać, mamy już wszystko pochowane mniej więcej. Tutaj mamy schowaną deszczownię, opryskiwacz, wyjęta pompa, zabrany komputer z deszczowni tak samo. <clears throat> Ciągnik się zmieścił bez problemu. I tutaj mamy Berlingo, tak jak widzieliście, nowy zakup. I co? To chyba tyle, jeśli chodzi gdzieś tam o, można powiedzieć, yy, sytuację, co u nas się dzieje na gospodarstwie. Jeśli macie jakieś tam pytania, yy, jesteście czymś zainteresowani, coś tam może was, że tak powiem, ciekawi, interesuje, to zadawajcie pytania, dajcie znać, co tam byście chcieli yy, kolejnego <clears throat> usłyszeć. Yy, Tam jak wam wspomniałem odnośnie nowego nabytku, yy, to powiedzmy, że jeden będzie niespodzianką, a drugi to będzie taki, że yy, szukamy nowej przyczepy. Przyczepa <clears throat> szóstka D pięćdziesiąt pięć lub jakaś H L K przerobiona na jeden tłok, więc jak coś wiecie, gdzieś wiecie, gdzie się udać i tak dalej, w rozsądnych pieniądzach gdzieś tam do tych dwudziestu pięciu, maksymalnie gdzieś tam do trzydziestu tysięcy, to dajcie znać. A kolejny drugi nowy nabytek to mówię, to będzie jakaś tam mała niespodzianka. Także pozdrawiam wszystkich, życzę e, udanego tygodnia i dużo zdrowia. Pozdrawiam, na razie, cześć.